ChochlikTV. Macie obiecany odcinek z Simsów, ponieważ dobiliście 5 łapek. Nie wiem, kto dobił, nieważne kto dobił. Ważne jest, że wreszcie dobiliście. Gorąco za oknem, a ja rozpoczynam odcinek. Stworzyłem już Simkę. Jest to jedna simka, Felicja Niagara. Dom nazywa się Widok na Niagarę. Sam stworzyłem. A właśnie, to jest Newcrest. I to już trochę zaludniłem. Tutaj jest Alicja Widmo, którą też gram. Tutaj jest park imienia Kseni Newcrest. Wszyscy <laughs> nie wiedzą, kto to jest Ksenia Newcrest. Otóż stworzyłem rodzinę Newcrest, która jest u mnie w galerii, ale nie mogę jej zapisać dla was. Tutaj są ogrodowe imprezy, czyli te miejsce, w którym wykorzystałem rzeczy z perfekcyjne patio, a to jest właśnie dom. Rozpoczynamy rozgrywkę. Od razu mówię, że nie umiem ładnie tworzyć simów, więc nie miejcie pretensji, że brzydko. No. Dobra, dobra. 30 stopni za oknem. Dzisiaj jest środa. No, miało być 36. Może i jest. Dobra. No to się długo ładuje. Czy tak długo? 15 sekund? Jak po raz pierwszy odpalałem Simsy, to to się ładowało w 3 sekundy. Tylko że było inne menu. Muszę to wszystko załadować. Jeszcze planuję serię z Game Dev Tycoon. Już przeszedłem ogólnie całą grę. Prawie całą grę, ale za chwilę już kończę, bo 35 rok. A 35 rok to jest już koniec firmy. No i jak skończę, to nagram Game Dev Tycoon. Niedługo. Tylko można zmienić rozmiar okna gry, po prostu przyciągając sobie do ekranu w okienko. Jak nie macie co robić podczas ładowania ekranu w Simsach 4, czytajcie mowy, czytajcie te pod tym plambobem. Informacje, inne porady. <clears throat> No ładuj, ładuj się. Już się za długo ładujesz. 80% odcinka to będzie ładowanie chyba. W dodatku nie wiem, ile nagrywam. Mech. Polepszenia ładnych. To wiem, już to stobałem.
Teraz? Czy teraz? Jest! Załadowało nam się. I patrzcie, co mamy. Mamy samochód. Co prawda on nie działa, ponieważ jest on tylko zabawką, która jest powiększona. Zamykającym nawiasem kwadratowym, czemu mi tak laguje? No. To jest nasza Felicja Niagara. Pokażę stroje. Zmień strój. To jest jej codzienny. W klapkach chodzi. Zmień strój oficjalny. Zmień strój sportowy. Zmień strój do snu. Biały szlafrok. Zmień strój na imprezę. I zmień strój do pływania. Teraz ty się właśnie. Ten jest fajny, ten jest fajny. A teraz my sobie mamy 3 piętra w domku. Trzypiętrowy domek nasz. Sobie, o, jeszcze ma taki dach. Idziemy na dół, bo ona chce już jeść. To jest sypialnia rodziców, bo może coś będzie. Tutaj jest salon. Tutaj. Tutaj jest łazienka pierwsza, a tutaj jest kuchnia. Właśnie. Co z twoimi potrzebami? Chcesz jeść, ale najpierw pójdź do toalety. Potem gotujesz coś. Patrzcie, jak wymyśliłam. Tutaj mamy kuchenkę. Domek jest... Kuchnia jest trochę podobna do kuchni Joanny Osieckiej. Jak ktoś nie zna, to polecam kanał. Piecz, co więc gotuj. Gotuj. Mam nadzieję, że nie będzie pożaru. Tosta z serem. Twój pierwszy posiłek. Co mi tak laguje? No, było lepiej. Czekam na intro. Czekam na intro. Jak to zrobić? No właśnie, to lampkę bym mógł to kupić. Halo? No, teraz. Pokażę wam kolejne piętro. Tutaj mamy dla jakiegoś dziecka, jeśli będzie. To dziecko będzie małym geniuszem. Inspiracja. Na razie mamy miejsce dla 4 dzieci. Dwa dla dziewczynki, 2 dla chłopców.
Pudełko zabawki dziewczynek i tak dalej. To jest pokój dla mojego geniusza. Magiczne drzwi, które ostrzegają o tym, że lepiej nie wchodzić. Ha, i jeszcze tutaj zrobiłem alarm przeciwpożarowy i ten. Gotujesz tam? I tutaj jest kolejna łazienka. I tyle. A tam właśnie skrzynka pocztowa, czekajcie. Skrzynkę pocztową trzeba przesunąć. Skrzynka pocztowa w wierzbowej zatoczce. Tą skrzynkę lubię, bo dobra w oazie zdrój. Tam, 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 tam. Śmietnik nam niepotrzebny, bo mamy ten śmietnik nano w kuchni. W zasadzie przydałby się jakiś też na górze, ale to później. Dobra, ty tam gotuj. Gotujesz? Trudno będzie ogarniać trzy piętra. Jeszcze piwnicę. Może dobuduję. Ha. Jeżeli nie zrobisz mi pożaru, potem sobie będziesz jadła tutaj przy okazji, oglądając na swojej dużej plaźmie, którą powiększyłem. No. Halo, co się dzieje? Nie mogę mieć interakcji z otoczeniem. Co się stało? O, teraz dopiero zawanglało. No, jakie? Co się dzieje? Czy oni mi chcą zepsuć? Ja proszę. Oglądaj kanał. Oglądaj wiadomości. Wiadomości sobie pooglądaj. W końcu jest już 20. Minęła 19, czas na fakty. Ty sobie zjedz, przy okazji sobie oglądasz. A jak mi lagują Simsy. Może już włączamy komputer. Fu, mój laptop jest rozgrzany. Czemu ja mam różowe ręce? Fu. <clears throat> No, pójdź sobie zjeść. Na stojąco. Usiądź tu. Sprzedaj. I teraz. Czemu mi te Simsy tak lagują? Czemu? Czemu?
No usiądź. No. Teraz. Cały czas w stroju do pływania. Na razie to tak trochę nudy będą. Ponieważ nic fajnego nie wiem. Czy ty oglądasz ten telewizor? Oglądaj aktualny kanał. No ale po co stoisz? No czy ja mam ci przesunąć tą kanapę? Ty co w końcu? Siedź na tym. Tobie to mogę postawić. Telekineza. Trotolini. Jest. Jezu, czy te Simsy? Tost z serem zjedz to. I usiądź tutaj. Tak, dokładnie. Tak. Tak. Niech ten czas płynie. Wiesz to, czy to oglądasz, czy co? Halo? Reset sim. Bez tego się nie obejdzie. Jestem tego pewien. No. Trochę powolnie. Ale czemu mi tak Simsy lagują? Trzeba pomajtać tym. Żeby się porozruszało. Byłbym ciekawy, ile mam klatek na sekundę. Może to przez to nagrywanie. No ten broadcast software laguje. Może powinienem wykupić licencję na Bandicama. No mógłbym sobie nagrywać bez licencji, ale ten nie lubię tego znaku wodnego i nagrywania w 480 pikseli. Co tam się dzieje w tej telewizji? Jakiś helikopter? Dobra, w takim razie ty już sąsiedzi tutaj nie chodzą, będziesz smutno zaraz, bo niski poziom socjalizacji. Jak to tam było? No. W takim razie wyłącz telewizora i idź spać tu. I możesz tylko wyrzucić, jakby to nie była twoja własność. To jest twoja własność. Tylko to jest powiększona zabawka dziecięca, raczej tym nie pojedziesz. No chyba, że doczepisz jakiś mur do cumowania. <laughs> Dobra, śpi, śpi, śpi. W tym swoim szlafroku. No jest lato, no po co się kołdrą przykrywasz? 4 pory roku by się przydało.
Tak, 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 tak. Starczy tego. Nie śpimy już. Po pierwsze, idziesz skorzystać. Zainspirowana. O! Idziesz gotować. Tost z serem. Jajecznicę dzisiaj gotuj. To ty na to. A potem pójdziesz do swojego gabinetu na górę. Ej! Leciałem na dół. Studio Flasha. Ćwicz. Dobra, jesteś tam? Poszukamy jakichś nowych sąsiadów. Chociaż oni dopiero wychodzą o jakiejś 8. Kto to widział? Spacer. Czemu nie mogę tam dalej wyjść? Ej, to jakieś niesprawiedliwe jest. Dolce i Gabbana. Dobra, gotuj, gotuj, gotuj. Do tej kuchence. Aha, ty dopiero wyjmujesz lodówki. W razie nie stój tak. Gotuj. Szatkuj tę jajecznicę. No szczypiorek się dodaje najpierw do jajka rozbitego. Nie, nie dodaje się solniczki, tylko szczypiorek. Widzę, że ty nie masz kompletnie pojęcia o gotowaniu. Spaliła gaz swoją zdolnością telekinezy. No dobra, mieszaj tę jajecznicę, będzie przynajmniej na chleb. Ja jem jajecznicę na chlebie. Komoda, która... Czym się różni zaplanuj stroje od poprzedniego stroju? Aha, to jest zmień strój, a tu można je zmieniać ogólnie. Aha, dobra, dobra. Pomyliłem. Pójdź to jeść. Pójdź to jeść. Powiedziałem ci. To jeść, masz to jeść. W telewizorze swojej, przy swojej ogromnej plaźmie. Aha, i sprzątaj. Do śmietnika się wyrzuca. <laughs> Do śmietnika się wyrzuca talerze. Oglądaj wiadomości, ponieważ jest godzina trzecia nad ranem. Właściwie za chwilę czwarta. Tu. Tylko 10 simoleonów za jeden talerz, który jest właściwie darmowy. W każdym razie zysk większy. Wydajesz 3, otrzymujesz 10. Oczywiście po zjedzeniu przez Sima. Jedzeniu przez Sima.
To, że nie ma w ścieżkach tych płyt chodnikowych, by się bardzo przydały. Jakiś przechodzień, Marta Pawlacz robi pompki. Zaczep ją. Zaczep ją, czy nie miałaby cukru. Bo cukier potrzebny, bo nie ma czym słodzić herbaty. Wiesz, czy ty pijesz herbatę, to nawet nie ma żadnego zaparzacza. Czajnika. Czy choćby kamienia do gotowania herbaty. UFO! UFO! <laughs> To jest najlepszy moment w tych wiadomościach. Ja ci przepraszam, że ja ci... No, czekaj. O. Przepraszam, że zasłaniałem telewizor, ale ja teraz będę tutaj czyścił. Proszę nie odkładać na podłogę zaistniałych talerzy. Przechodzę przez kanapę. Dzisiaj w wiadomościach. Dzisiaj w wiadomościach. <laughs> Dobra, wyłączaj ten telewizor. Pilotem, tym. Sprząta się po sobie, raczej wyrzuca talerze do śmietnika, bo to jest nowa era, po prostu za wyrzucenie talerza do śmietnika dostaje się 10 zł, raczej simoleonów. Zaczep tą Martę Pawlacz, co ona tutaj pompki robiła. <gasps> Nie ma, jest. Zatrzymaj czas. Mam zdolność zatrzymywania czasu. Przyjazne powitanie. Poproszę. Przynajmniej ci towarzystwo poproszę. Dobra, ale nie... Tak, na boso na chodniku, jeszcze w szlafroku. Już tak kompletny brak gustu. To jest ta Marta Pawlacz? Inaczej wyglądała? Przebrała się pewnie ze strój. Rozmawiaj o ulubionym zespole. Potem proszę komponować. Fryderyku, komponuj. 3, 2, 1, no. Widzicie? Gdzie pracujesz, Marto? Czekaj.
Lama. Pracuję w lamie. A ty? A ja pracuję w ciasteczkarni. No i kupiłem sobie ostatnio nową komodę. Wyzysk, okłam, skołuj i spółka. <laughs> Bizneswoman. <laughs> Dobre. Lubię Simsy za to, że dają śmieszne opisy i nazwy. No. Słońce dzisiaj bardzo mocno grzeje, tak? To namalowałam obraz. Nagle położyłam się z Lulu i w ogóle no a nagle zejdę z spekulacji. Jo miło! Simlish jest najtrudniejszym językiem świata. Jedyne, co z niego rozumiem, to Nubu, Dag Dag, Susu i Wabdy Bada Badu. Susu znaczy cześć, Dag Dag znaczy do widzenia, Nubu znaczy dziecko, a Wabdy Bade Badu to znaczy płonę. Marta Pawlacz. Raz, dwa, trzy. Nie cierpię moich Simsów, bagują się. Ja no, lubię, ale one się bagują. No. Rozumiecie, co to jest pauza? Gdzie mnie? Co to jest? Znaczy, czemu moje Simsy się bagują, no? Nawet nie wiem, ile już nagrywam. Aż tak zbagowane Simsy. Dobra, nie wiem, jakieś 15 minut już chyba. Teraz, 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Dzisiejszy odcinek nazwę hashtag zbagowane Simsy.
Myślę, że będę już kończyć, ponieważ moje Simsy są tak zbagowane, że będą musiały trochę odpocząć. Dziękuję bardzo, mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli się podobało, to dajcie lajka pod filmem i roześlijcie go dalej, jeśli możecie, do znajomych, do innych ludzi. Polecam kanał Maxi555. I to by było na tyle. Pa!